Siemaneczko, moi drodzy, witamy serdecznie.
Siemaneczko.
Moi drodzy, chcielibyśmy Was zaprosić na kolejną edycję kursu trenera personalnego o specjalności kulturystyka, który odbędzie się w Krakowie od 21 lutego do 15 marca, moi drodzy.
Na kursie dowiecie się m.in. jak odpowiednio rozpisywać diety, plany treningowe oraz suplementację w sporcie. Dowiecie się również, jak prawidłowo trenować na taśmach TRX oraz wszystkiego związane z marketingiem w sporcie.
Moi drodzy, dodatkową atrakcją na całym kursie będzie przez 4 weekendy pełna metamorfoza zawodników, ponieważ szykują się chłopaki w tym momencie do kolejnych zawodów 2015. Będziecie mogli podpatrzeć, jak jedzą, jak trenują i co robią, aby uzyskać maksymalną formę do zawodów. Moi drodzy, taka następna okazja dopiero za rok. Zapraszamy 21 lutego do Krakowa na kurs. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie, elo!
Zapraszamy. Elo!
Dowiecie się jeszcze, jak ćwiczyć odpowiednio na taśmach TRX oraz marketing w treningu.